Odlot będzie na deskach teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu. Myślę, że w naszych sercach, to znaczy wykonawców, a przede wszystkim w sercach widzów, znaczy takie jest założenie, żeby widzowie nam tutaj odlecieli.
No, napisałem ten scenariusz, była to praca ciężka i żmudna, bo akurat miałem ciężki okres <laughs> i nic mi nie przychodziło do głowy. Wiedziałem tylko, że to ma się odbyć w samolocie. I to nie ma nic wspólnego z żadnymi katastrofami, wypadkami, ani naszą historią narodową. A o czym Ptaszek ćwierka, każdy, myślę, sobie coś dopowie.
Do odlotu pozostały trzy minuty. Puszczasz pierwszego Mietka z kaszlem.
I teraz ustawiamy się? Nie, na tym dżinglu. A, na dżinglu.
Ale czy możemy dalej jechać? Słuchajcie, weźmy jeszcze raz od, od dialogu dziewczyn. Zamykamy drzwi. Gasimy widownię. Jak widownia zgaśnie, to Mateusz odpalasz ten komunikat, że do odlotu zostały, zostało pięć minut.
Koniec.
A, czyli wchodzą chłopaki najpierw.
Tak, wchodzą chłopaki.
Posłuchajcie, teraz spektakl Odlot jest y, przedstawieniem muzycznym. Wszystko jest tutaj właściwie podporządkowane muzyce. Cała warstwa dramaturgiczna. No i oczywiście piosenki, które się w nim pojawiają. Pojawia się szesnaście piosenek.
Usłyszymy mnóstwo piosenek, myślę, że dobrze znanych, kilka też może troszkę mniej znanych. Wszystkie bardzo melodyjne, bardzo, bardzo miłe dla ucha.
A wśród nich są takie na przykład utwory jak Batumi, jak Lubię Wiosnę Andrzeja Rosiewicza, jak Cygańska Dusza Macieja Maleńczuka, Batumi Filipinek, jest też trochę Marka Grechuty. No, z, z każdej z tych piosenek staraliśmy się wydobyć coś nowego, coś, czego jeszcze, mam nadzieję, nie było.
Dopiero jak miniesz schody, to zaczynasz tekst. Tu szybciej wyskoczyć, a tu się zatrzymać. I panie i panowie, najważniejsze jest i zmienić rytm tutaj.
Też spadamy.
A gdzie my idziemy? Ja muszę w ogóle spadać.
Tyle.
Gdzie bagaże lotu trzynaście trzynaście?
Podeszliśmy do tego po swojemu, tak indywidualnie, jednocześnie świetnie się przy tym bawiąc, co mam nadzieję też się przeniesie na widownię.
Najlepiej, żeby widz nie był uprzedzony. Niech przyjdzie nie wiedząc, co go czeka, bo to na, tak naprawdę w dzisiejszych czasach nie wiemy, co nas czeka. Idziemy na Szekspira, a trafiamy na ponure zapasy w kisielu albo aktorów oblanych krwią od stóp do głów. Tutaj tego nie będzie.
Myślę, że możemy tutaj oczekiwać różnych rzeczy. Jak, ponieważ jest to spektakl sylwestrowy, to na pewno będzie sporo zabawy, ale też mamy nadzieję, że będzie sporo zaskakujących rzeczy. I myślę, że na to można spróbować się przygotować.
Mam nadzieję, że towarzyszące emocje przy, przy przebiegu dla widzów spowodują, że odpalimy petardę i odlecimy wspólnie razem.
Pozdrawiam wszystkich widzów i serdecznie Państwa zapraszam.
Piękna jest ojczyzna nasza, znowu taka, aż chce się płakać, normalnie chce się płakać. To jaka piękna jest ojczyzna nasza, znowu taka, aż chce się płakać, płakać się chce. Kiedy w trawie grają świerszcze, wtedy łatwiej pisać wiersze. Przyszła wiosna, wiosna, wiosna,
Wiosna, wiosna, przyszła wiosna piękna.